Zabieg powiększania ust to jeden z najpopularniejszych zabiegów medycyny estetycznej. Wykorzystujemy do niego kwas hialuronowy, który jest substancją naturalnie występującą w tkankach. Wstrzyknięcie kwasu zapewnia natychmiastowy i bardzo naturalny efekt. Usta są lepiej nawilżone, odzyskują kolor i jędrność. W zależności od potrzeby możemy wykonać powiększenie ust, ich nawilżenie, korektę kształtu, wzmocnienie konturu. Zabieg wykonuje się w znieczuleniu miejscowym. Po zabiegu może pojawić się chwilowy obrzęk, siniaki, bolesność dotykowa, które ustępują w ciągu 2 do 7 dni. Rezultaty zabiegu pojawiają się natychmiast, a ostateczny efekt widoczny jest po około 14 dniach i utrzymuje się w zależności od rodzaju użytego kwasu od 6 do 12 miesięcy.